Kolejna winda. O. Rybcium, pypcium. Dzień dobry. Dzisiaj trochę nietypowo, bo wstęp nagrywam na koniec łowienia. E, dzisiaj łowię w Narwi. Celem jest okoń, kleń. Był okoń, kleń i cel został zrealizowany połowicznie, ale na pewno nie będę narzekał, bo wyjście choć krótkie to bardzo owocne. I oglądajcie do końca. Pozdrawiam. Rybcium, pypcium, dzień dobry. Niestety jest trochę ciemnawo, chyba przesadziłem trochę z porą. Lecę nad rzekę. Dzisiaj nietypowo mam dwie wędki ze sobą. A to dlatego, że po prostu nie mam pojęcia, w jaki sposób będę łowił. Dzisiaj nowa rzeka, znaczy nowa, bo jeszcze nie było filmu z tego miejsca do tej pory, ale na pewno nie nowa dla mnie, ponieważ przed laty wiele, wiele razy łowiłem w tym miejscu, ale nie mam pojęcia, jak wygląda sytuacja obecnie, jaki jest stan wody, jak to wszystko teraz wygląda. Nie mam zielonego pojęcia. Tak więc próbujemy. Proszę. Jest i ona. Dzika Narew. A, po długim czasie w końcu udało mi się tutaj dotrzeć. Wygląda bardzo obiecująco. A jak będzie? Zaraz się dowiemy. Tutaj taka kapitalna zatoczka. A, siedzi.
Pierwszy okoń. Ups, pardon. Pierwszy okoń z Narwi. Do widzenia. Nie kazał na siebie długo czekać, co mnie bardzo cieszy. Ale podkreślam, że pierwszy okoń z Narwi na filmie. Bo łowiłem w tym miejscu już wiele razy w przeszłości. Ale to było wiele, wiele lat temu. Jestem bardzo ciekawy, jak to się zmieniło na przestrzeni lat. A, cię florek. O, o, o. Nie wiem, co to jest. Wiem, że weszło w zielsko. Ajajajajaj. Ech. Bywa i tak, niestety. A to była na pewno ładniejsza ryba. Wow, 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 wow. <laughs> Ach, okej, dobra. Pan podhaczony. Ups. Albo nietrafiony. Spokój. Taki okonek, mniejszy od poprzedniego. Uwaga. Co to będzie? Co to będzie? O, dzień dobry. <laughs> Witamy pana Bolenie. No, tylko spokojnie, kochany. Malutki boleń. <laughs> Ale pysk to ty masz. Proszę bardzo. Do widzenia. No to jeszcze spróbujemy. Jak tak stawiasz sprawę.
Dobra. Coś mamy. Teraz pytanie, co to? <laughs> O, będzie winda. Będzie winda. Spokój. No, ten jest ładny. Ten już jest ładny. Jakieś dwadzieścia pięć może mieć. Dobra, zmykaj. Aj, nie łowi się tutaj łatwo. Ech, i znowu przez chaszcze. Dobra, coś znowu jest. <laughs> Znowu okoń. Ups. Dobra, okoń postanowił uwolnić się sam. Śmiesznie, bo wyraźnie widać, że ryby żyjące w rzece mają znacznie bardziej wydłużony kształt ciała. No dobrze, okonie, bolenie. Ale gdzie są klenie? Gdzie są jazie? Ja się pytam. Co to ma być? Nad głową przylatuje mi czapla biała. Przyniesiesz mi szczęście, czaplo? O, o, dzięki ci, panie. Kimkolwiek jesteś. Dziękuję, że to zrobiłeś. Oj. No nie, nie mówcie mi, że spadła.
<laughs> A, a już mi narobiłeś nadziei. Już mi... A ty, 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 ju, hej. Obraziłeś się na mnie? Chciałem powiedzieć, że nie jesteś kleniem. Dobra. Kolejny. <clears throat> Znowu nie jest to gigant, ale cieszy. <clears throat> Przez chwilę się na mnie obraził, jak powiedziałem, że nie jest kleniem. Ale co ja zrobię? Nie jest kleniem. O, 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 o. Dobra, to chyba jest już kleń. To chyba jest już... O, uuu, dobra. No. Dasz się wywindować. Uuu. No słuchajcie. Takie niespodzianki to my lubimy. Dobra, ty nie jesteś kleniem, ale na ciebie nie będę się gniewał. No, to ja rozumiem. Piękny. No, tak myślę, że po trzydziestu pewnie nie ma, ale dwadzieścia siedem, osiem myślę, że może mieć. Aż ci cyknę fotkę. Byś miał na pamiątkę. Wyślę ci. Dobra. Zmykaj. Jaj. Kolejna winda. O. Oj, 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 oj. No dobra. To też nie jest kleń. <laughs> Ale też zdecydowanie nie będę się złościł z tego powodu. No to już jest piękna ryba. To już jest naprawdę piękna ryba. Chodź. Zmierzymy cię. Chodź, tylko tutaj mi nie szalej, proszę. Tylko mi tu nie szaleć, proszę. No. Chodź. Opa. No, aż coraz bliżej trzydziestki. Masz dwadzieścia, prawie dziewięć centymetrów, dwadzieścia osiem i pół. Ten ma już dwadzieścia osiem i pół centymetra. Przepiękna rybka. Przepiękna rybka i wraca do wody. Uf.
A żeby było śmieszniej, to zepsułem rzut, bo chciałem rzucić w inne miejsce, ale stwierdziłem, dobra, nie będę wyciągał przynęty i opłaciło się. Ajajaj. <laughs> Jaki maluszek, ale jak zaatakował. Maleństwo. Dobra, kolejna zmiana miejsca. Myślę, że z tamtego wyciągnąłem to, co mogłem. Póki co jest nieźle. Cały czas jeszcze liczę, że złowię jazia albo klenia. Ale zobaczymy. Hyc. Dobra. Kolejna ryba. Ten chyba trochę ładniejszy. Chociaż zaraz to sprawdzimy. U. No, jest trochę ładniejszy. Ale jakie te ryby waleczne tutaj są. Ajajaj. <laughs> No cześć. Na chwilę wyłączyłem nagrywanie. Opa. Też niebrzydki. Daj. O. Niebrzydki. Natknąłem się na takie dzikie bajoro. I chociaż wiem, że rzucanie tu jest mocno nierozsądne, ale nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował. O, o, już coś jest. <laughs> O, spadła. To był okoń. No dobra. Ale był do wyciągnięcia na windę. Próbujemy dalej. O, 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 o. Chodź tu. <laughs> Zaraz się okaże, że to bajoro będzie strzałem w dziesiątkę. Proszę, dwie, dwa rzuty, dwie ryby. No, maluszek, ale jaki dziki. Latają nade mną jakieś gigantyczne gzy, które ewidentnie pragną mojej krwi. Niedoczekanie wasze.
O, znowu. Kolejny. Teraz się okaże, że przedzierałem się przez te całe zielsko właśnie po to, żeby tutaj trafić. Ale gzy, gzy nie są mile widziane. Dobra, cztery rzuty, trzy okonie. Rzut piąty. Aj. Nie wiem, czy widzieliście. Coś rzuciło się za błyską, jak ją wyciągałem z wody. <laughs> Próbujemy. O, o kurczę. Aj. <laughs> Jest. A. Jednak jeszcze, jeszcze się trafił jeden. Dobra. Nowe miejsce, nowa przygoda, nowe stare miejsce w zasadzie, bo tak jak mówiłem już przed laty, mówiłem w tym miejscu, ale dobrze mieć jakąś aktualizację. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnego.